No praktycznie co miesiąc ostatnio. Natomiast nie oznacza to, że automatycznie jest jakiś alarm bombowy od razu połączony z ewakuacją ludzi. Tak jak wskazuję, sąd pracuje zupełnie normalnie, zupełnie spokojnie. W sądzie, dla pracowników sądu, dla interesantów sądu nie dzieje się nic. Czynności, które wykonują panowie policjanci, wykonują według własnych przepisów, własnych instrukcji. Ja nawet nie wnikam ani nie badam, jakie to są czynności wykonywane przez panów policjantów. Dla sądu jest to obojętne, jakie czynności w tym momencie wykonują policjanci, o ile nie wpływa to na funkcjonowanie sądu. A nie wpływa to w żaden sposób, dlatego zarówno panowie policjanci, jak i funkcjonariusze innych służb te czynności wykonują. Oczywistym jest, że kierownictwo sądu jest o tym poinformowane, ale nie ma potrzeby, abym ktokolwiek z kierownictwa chodził i sprawdzał czynności wykonywane przez funkcjonariuszy, którzy są funkcjonariuszami służb publicznych, służb państwowych.